Dzisiaj jesteśmy na Mazurach, w okolicach Kętrzyna, w miejscowości Koczarki. Na tym, jak widzicie, pofałdowanym terenie będziemy mogli zobaczyć kombajn CX8.70 Everest. Dzięki swojej konstrukcji jest możliwe niwelowanie pochyłości poprzecznych i wzdłużnych, dzięki czemu praca tego kombajnu przebiega tak, jak gdyby pracował on na terenie płaskim. W wielkim skrócie można powiedzieć, że baza tej maszyny jest dokładnie taka sama jak model standardowy. Wyróżniającą cechą wersji Everest jest zawieszenie i dodatkowy system hydrauliczny poziomujący całą maszynę. Zastosowano tutaj zupełnie inną ramę dolną i zawieszenie z dodatkowymi siłownikami, które kompensują skłony poprzeczne i wzdłużne, utrzymując maszynę w cyklu automatycznym zawsze w poziomie. Zapewnia to nam możliwość ułożenia kombajnu w poziomie nawet na pochyłościach do 18%. Dokładając do tego jeszcze poziomowany kosz sitowy, uzyskujemy możliwość pracy na pochyłościach do 28% z zachowaniem tego samego poziomu czyszczenia i separacji. Kolejnym elementem wyróżniającym model Everest od kombajnu w wersji standardowej jest inna konstrukcja belki napędowej. Zwolnice zamontowane są tutaj do specjalnych płyt obrotowych i dzięki takiemu rozwiązaniu nawet przy maksymalnym wychyleniu kół przy poziomowaniu maszyny na dużych stokach jedynie o 5 cm zmienia się rozstaw między osią przednią i tylną. A ma to bardzo duże znaczenie dla zachowania stabilności maszyny i bezpieczeństwa podczas pracy. Rzućmy jeszcze okiem na header zbożowy. W tym kombajnie zastosowano header o szerokości 7,6 metra typu VariFit. Oczywiście kombajny tego typu wyposażone są standardowo w układ kopiowania poprzecznego headera. Zatem header zawsze pozostaje równoległy do terenu, niezależnie od tego, na jakiej pochyłości pracuje maszyna. W kombajnach Everest zmodyfikowana została przednia część przenośnika pochyłego, tak aby przy większym kącie obrotu headera zbożowego względem kombajnu zachować tę samą intensywność podawania materiału z headera do podajnika. Kombajn CX8.70 Everest dzięki swojej unikatowej konstrukcji jest wydajny, stabilny i bezpieczny. Jest to doskonałe rozwiązanie do pracy w tak trudnym terenie.